Cześć, tu znowu Rekin i witam was w kolejnym odcinku informacyjnym. No, a będziecie chyba oglądać jakieś komiksy, możecie sobie czytać i tak dalej, ale proszę mnie także słuchać. A do powiedzenia mam to, że tak a propos Assassin's Creed, pyknijmy w Assassin's Creed. Postanowiłem, że po prostu usunę całą serię, bo jednak na necie tego jest pełno. Coś podobnego jak z Minecraftem, tylko wiecie. I zresztą już straciłem trochę ochoty na nagrywanie. Grać lubię w tą gierkę, muszę przyznać, ale po prostu nie chce mi się komentować. Nie wiem. Po prostu tak, jak zaczynam nagrywać, to takie w ogóle nic mi się nie chce. I co? I nic, no. No i właśnie chciałem wam powiedzieć, że usunę całą serię i w tym czasie zamiast Asasyna będę robił jakąś inną serię, jeszcze nie wiem jaką. Być może ukażę pierwszy się odcinek dzisiaj albo jutro. Zależy, wiecie, kiedy to będzie. Tak więc to by było na tyle. Dzięki za uwagę. No i co? No i miłego roku szkolnego, jeżeli oczywiście takie coś może istnieć. No to dobra. W takim razie do usłyszenia. Cześć.